Nie, słuchajcie, to nie jest dobry pomysł. No taki komentarz dobitny, ale właśnie pytanie do was. Dlaczego wy oglądacie KiKi Świat? Witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj znowu robimy kostkę. Nagram sobie na pamiątkę, bo chcę sobie to uwiecznić. Dzisiaj robimy przed domem, tak to wygląda. No i za chwilę będziemy właśnie tutaj beton układać. No i potem kostkę. A ja sobie zrobię ostateczne ujęcie, jak to było. Lubię potem wracać wspomnieniami, więc tak to było. Jest nowy dzień, jak widzicie skończyliśmy tutaj ten przód, tej, tą kostkę. Co do tych płytek, które tutaj są wyrwane, to powiem wam, że mróz je wyrwał i musimy je przykleić na nowo. Także tutaj wszystko będzie naprawione, ale teraz najwyższy czas, najwyższa pora, żeby wjechać przyczepą w to miejsce i chcę spróbować wjechać tyłem, więc zobaczymy, czy ten, ten fragment muru nie będzie mi tutaj przeszkadzał, czy się zmieszczę w ogóle w ten wjazd. I ogólnie no mam taką zagwozdkę, bo chcę niby wjeżdżać tyłem, ale jak wjadę tyłem, to samochód mam z przodu i mogę odczepić i samochodem wyjechać. Ale zobaczcie, mam drzwi od przyczepy po lewej stronie, więc będzie od tej strony wejście, czego nie chcę. Więc powinienem wjechać przodem, ale jak wjadę przodem z tą przyczepą, to już nie, nie objadę domu, bo tutaj jest ten mur, ten płot. Więc ogólnie postaram się teraz wjechać tyłem, no i zobaczymy, jak to wygląda tak na szybko, czy da się po prostu wjechać i zaparkować, tak żeby przyczepa nie stała na drodze i nie przeszkadzała. Dobrze, oczywiście wjadę za pomocą kamery. Ustawiłem już tak monitorek, żeby was tutaj położyć, ale zobaczcie, tam Vectrą odjechałem, żeby mi nie przeszkadzała, także chodźcie, sprawdzimy, czy uda mi się wjechać. Dobrze, wjeżdżamy. Mam nadzieję, że ktoś nie będzie chciał wjechać na osiedle, bo mu trochę zastawię drogę. Ale dobra, jedziemy. Przełączę sobie na widok z tyłu. Nikt nie jedzie. Szymusia nie ma pod kołami. Dobra, możemy ruszać. Dobra, widzę narożnik w tym miejscu. I teraz cofniemy. Nie, troszeczkę, troszeczkę dalej muszę jechać. Raz. Jeszcze raz. Muszę bardzo blisko tego narożnika. Dobra, do, do słupka jeszcze mam troszeczkę. Nie, słuchajcie, to nie jest dobry pomysł. Nie, proszę Państwa, nie zmieszczę się. Nie zmieszczę się, muszę zrobić to na moverze.
Jedziemy. Objeżdżam osiedle dookoła. Jestem już z powrotem. No jak widzieliście, po prostu tu jest zbyt wąsko. Mój zestaw się nie złamie. On ma piętnaście metrów. Więc no to był test. To był test cofania, czy wjadę w ten wjazd. Ale tak naprawdę nie potrzebuję wjeżdżać tyłem, bo, bo tak jak mówiłem, to wejście będę miał od strony sąsiadki, a chcę mieć od strony tarasu, więc i tak muszę dyszlem wjechać do przodu. Wtedy będę miał wyjście na taras. Także odczepiam zestaw i na moverze sobie tutaj już wjadę. Powiem wam, że jeszcze raz objadę osiedle dookoła, ponieważ muszę stanąć przy tamtym krawężniku, żeby tą przyczepą właśnie tak po skosie wjechać w tą bramę. Także jedziemy jeszcze raz. Zobaczcie, w pięć sekund się tak rozpadało, że chyba nie wjadę. <laughs> Muszę poczekać, aż ten deszcz minie. Ale leje, zobaczcie. Zobaczcie na rynnę. Strumień wody. Ładnie. Tu mi nawet rynna nie odbiera i pada na kostkę. No ale nic, poczekamy. Musimy poczekać. A zobaczcie, co tutaj się dzieje. Wszystko leci do wykopu. Zaraz tutaj będzie mnóstwo wody. Już jest mnóstwo wody. A zaraz będzie wielkie jezioro. Minęło pięć minut, przestało padać, nawet słońce wyszło. Pokażę wam, jak stoję. Jak widzicie, po tamtej stronie drogi. Także odłączę teraz przyczepę od samochodu i wjedziemy w ten wjazd. Mam nadzieję, że się zmieszczę, że chociaż samą przyczepą się zmieszczę, bo naprawdę jest wąsko. Nie sądziłem, że będę miał z tym problem. Ale jeszcze wam pokażę tą kałużę, bo naprawdę mocno napadało przez te pięć minut. Zobaczcie, ile wody. To jest właśnie woda z dachu, która spłynęła z rynny. Można ryby hodować.
A storm is coming, but I'm prepared. I'll be gone for a while, but don't be scared. Right now, I don't know if I'll ever arrive. Where the grass is green, we're still alive. I hope I'll see you on the other side.
A teraz taki mały przerywnik, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, ostatnio zbieraliśmy na małą Gosię. Gosia ma sześć latek i czeka ją trzecia operacja serduszka. Gosia mieszka w mojej wsi tutaj i dlatego tak jestem zaangażowany w tą zbiórkę. Mam do Was prośbę, ponieważ zbiórka kończy się za trzy dni. Właśnie wczoraj spotkałem mamę Gosi razem z Gosią w sklepie spożywczym i rozmawialiśmy. No i powiem Wam szczerze, ja na tą zbiórkę od dawna już nie wchodziłem. Link jest zawsze w opisie, ale nie sprawdzałem, jak tam postępy. Okazuje się, że zbiórka kończy się za trzy dni, no i brakuje jeszcze osiemdziesiąt osiem tysięcy. Kiedy będziecie oglądać ten film, to pewnie do zakończenia będzie dwa dni, więc jeżeli macie ochotę i chęć pomocy tej właśnie dziewczynce, to bardzo Was proszę, wejdźcie na tą zbiórkę i naprawdę brakuje osiemdziesiąt osiem tysięcy. Gdyby każdy wpłacił po złotówce, to Gosia miałaby już właśnie tą kwotę uzbieraną. Jej rodzice mogliby spać spokojnie i już załatwiać sobie tam w klinice w Niemczech tą operację. Także bardzo Was proszę, jeżeli macie ochotę pomóc, to wejdźcie na link w opisie. Przyjechałem właśnie do paczkomatu, bo przyszły do mnie płótna. Chodźcie, je odbierzemy. Tutaj są płótna, także bierzemy je i idziemy coś namalować.
Into the black hole, sing for my soul. Through the black hole, to make myself whole again. You want the truth and you're having doubts. But if I tell you now, the sun dies out. 'Cause I can only give you my heart.
Słuchajcie, jest nowy dzień. Wczoraj skończyłem ten obraz, malowałem go od dwudziestej do dwudziestej trzeciej i teraz Wam pokażę, bo już wyschnął. E, Także oto moje dzieło. No trzy godzinki taki obraz się maluje. Bardzo fajnie się malowało, naprawdę to relaksuje. Pokażę Wam szczegóły. Tak wyglądają skałki. Tutaj jest rybak. Tutaj jest jego łódka przywiązana liną. Jest odbicie księżyca. Jest księżyc. Są gwiazdy, jest spadająca gwiazda. To drzewo jest bardzo kolorowe na tle tej nocy, także ciekawie to wygląda. No i co? Link do tego filmiku, jak namalować ten obraz, wrzucę Wam w opis. Jakbyście chcieli, to polecam. Naprawdę fajne zajęcie. Jeszcze Wam odpowiem na kilka pytań, o które pytaliście. Pytaliście, co się stało ze stroną kiki świat kropka p l. Powiem Wam, że ktoś ją przejął, ponieważ przychodziły mi powiadomienia, żebym opłacił domenę. Niestety gdzieś tam przeoczyłem to i nie zapłaciłem na czas. No i domena kiki świat kropka p l jest przejęta przez jakąś zagraniczną firmę. Tam są jakieś maszyny, reklamy maszyn. Także już możecie tam nie wchodzić, bo tam nic nie będzie naszego.
No, także jak macie swoje domeny, to pamiętajcie i od razu przedłużajcie, bo to się zapomina. Wczoraj też pisaliście, że głupoty gadam, że jednak Nordkap jest bardzo ładny, piękny, też są fiordy. Ja wiem, że, <laughs> że tam też jest pięknie, ale jak już jesteście miesiąc w Norwegii, na Lofotach, w tych pięknych krajobrazach, to kolejny miesiąc w tym samym miejscu, praktycznie podobnym, też już nie jest ciekawie. Dlatego też wróciliśmy wcześniej, bo już nam się znudziło te wszystkie Lofoty, te wszystkie zimne, zimne plaże, zimna woda, nie da się w ogóle tam popluskać, pokąpać. Ja wiem, że Norwegia jest piękna, Nordkap też jest pewnie piękny, bo jak, zależy jaką drogę wybierzecie, bo jeżeli wybierzecie tą po prawej stronie na samą górę, to tam będzie nudno, a jak pojedziecie wybrzeżem i przez te wszystkie fiordy, no to będzie ciekawie. I się z tym zgodzę. Ale po prostu nam już się nie chciało tam dłużej jeździć po tych krętych drogach i przeprawiać promami. Jak wiecie, też było bardzo drogo, więc może dokończymy tą podróż po Norwegii jeszcze w kolejnych latach, o ile będziemy kanał prowadzić, także może jeszcze będzie czas, żeby tam wrócić. Kolejne pytanie, w jakim wieku jesteś? Ja mam trzydzieści siedem lat, Kasia jest pół roku młodsza. Często pytacie też, jak to się stało, że komentarze na głównym kanale działają. Powiem wam, że nie wiem, co się stało. Wrzuciłem jeden odcinek testowy, zobaczyć, czy, czy po prostu będą działały, bo jak wiecie, ja mam połączone to z programem Adobe i Adobe mi wysyła na serwer YouTube'a. No i okazało się, że są komentarze. Potem mówię, pewnie znikną za dziesięć godzin. Nie stało się tak. Jeden dzień, drugi dzień wisiał ten odcinek. No to mówię, spróbuję z następnym odcinkiem. I drugi też udostępniłem komentarze na głównym kanale. Znowu YouTube nam nie usuwał. Trzeci odcinek, czwarty, no i tak zostały te komentarze. Bardzo się cieszę, bo nie muszę już robić tych miniatur w formie wideo i wrzucać na inny kanał, żebyście mogli komentować. Zaoszczędza mi to naprawdę dwadzieścia minut roboty. I bardzo się cieszę, że, że są te komentarze na głównym kanale, ale przypomina mi się, że napisał do nas pewien, pewien widz, obserwator nasz, który pracuje w firmie LifeTube, coś takiego, w jakiejś agencji i powiedział, że mają bardzo dobre tam relacje z YouTube'em, że on może nam po prostu załatwić to, że te komentarze wrócą. Ja tam miałem odpisać na tego maila, jeżeli ta osoba nas teraz ogląda, to bardzo przepraszam, że nie odpisałem na tego maila, ale po prostu miałem to zrobić później, a potem już zasypany został przez inne maile. No i pewnie ta osoba gdzieś tam zadziałała, także wielkie podziękowania dla, dla chłopaka, który pracuje w LifeTube. Jeżeli ty to zrobiłeś, to bardzo ci dziękujemy. No i myślę, że społeczność też bardzo ci dziękuję, że te komentarze wróciły. Często też piszecie, że nasze odcinki są takie chaotyczne, w ogóle nie mają merytorycznej wiedzy, że są głupie, wręcz debilne. No powiem wam, że bo porównujecie z innymi kanałami, które też są obecnie w Norwegii, a jest chyba ich z trzy albo cztery. No i po prostu piszecie, że nasz kanał jest beznadziejny. Ja wam powiem, że ja nie robię odcinków podróżniczych, ja nie robię programu podróżniczego, ja nagrywam nasze życie, więc tutaj musicie wiedzieć, że ja odcinki daję co dwa dni, inne kanały dają odcinki raz na tydzień, więc też jest więcej czasu, żeby przygotować jeden, a dobry odcinek. Ja, ja te odcinki robię co dwa dni, więc zawsze musi być trochę głupoty na tych, na tych filmach.
żeby po prostu była ciągłość. No bo tak naprawdę nie ma co nagrywać co dwa dni. Nie da się uzbierać materiału jakiegoś ciekawego w dwa dni, żeby potem zrobić z tego program podróżniczy. Także ja wam mówię, nagrywamy vlogi z życia, one są trochę głupie, no ale tacy jesteśmy, no co zrobić. Także mam nadzieję, że wybaczycie. A jeżeli nie lubicie naszych vlogów i się nie podobają, to, to nie trzeba oglądać, no jejka, ja też nie oglądam innych kanałów, jeżeli mi się nie podobają. No ale no już wybór zostawiam wam. Jeżeli chcecie, to zostańcie, jeżeli nie, to naprawdę no, są lepsze kanały. Ja wiem, że są lepsze kanały, jeżeli chcecie, to, to oglądajcie inne kanały. Tutaj Dominik ma kilka pytań. Czy pojedziemy na Słowenię, bo jest piękna? No nie myślałem o tym, może pewnie pojedziemy kiedyś, ale nie myślałem o tym zbyt, zbyt dużo. Czy teraz będziesz nagrywał więcej materiałów o muzyce? Nie wiem, <laughs> coś tam nagrywaliśmy z dziewczynkami na, na pięćset tysięcy subskrybentów, jakiś utwór, jest beznadziejny, ale, <laughs> ale może się pojawi, jak, jak go obrobię, więc jakiś tam teledysk może będzie. I czy nagrasz, jak pracujesz? No ja ci powiem tak, mamy trzy biznesy. Tą stronę budowa domu jednorodzinnego kropka p l, tam sprzedajemy poradniki budowlane, w sumie cztery. Drugi to jest wynajem mieszkań, w sumie dwa już sprzedałem, jedno nam zostało. I jeszcze no YouTube fajnie zarabia, dużo zarabia, także z tego też mamy na podróże i na kempingi, i na różne atrakcje, ale jest jeszcze czwarty zawód, którego nie chcę e, po prostu ujawniać, ponieważ on jest zbyt prywatny i połowa ludzi mogłaby to odebrać, że jestem, e, no, że jestem hazardzistą czy coś takiego, e, ale nie będę o tym na razie mówił, bo no i ten zawód czwarty najwięcej zarabia, e, ale po prostu, no dobra, rozgadałem się, nie chcę o tym mówić. E, Czytamy dalej komentarze, pytania wasze. Kamil, a jak się sprawuje skrzynia biegów D S G przy obciążeniu na zimnym silniku? Coś szarpie? Powiem Ci, że jestem bardzo zadowolony z tego automatu, z tej automatycznej skrzyni biegów. Nic nie szarpie, pięknie się jedzie. Też miałem obawy, jak kupowałem samochód z taką skrzynią, że, że podczas ciągnięcia przyczepy będzie mi zrzucał te biegi, jakoś tam podnosił, że będzie ta skrzynia szalała. Jest idealnie, po prostu bajka. Bardzo lubię tą skrzynię biegów i jestem w niej zakochany. Pytacie, czy wybieram się na targi, które się odbędą w Nadarzynie albo w Poznaniu najbliższe. Powiem Wam, że nie wybieram się ani do Poznania, ani do Nadarzyna, chociaż z, z Olkiem jestem umówiony, że prawdopodobnie w Nadarzynie gdzieś tam się pojawię na jakimś telebimie i będę odpowiadał na Wasze pytania, będę z Wami rozmawiał, ale to będzie online, ponieważ my będziemy w Hiszpanii. Także osobiście nie będę. Tutaj piekarz pyta, mam pytanie, gdzie kupowaliście te panele do ogrodzenia? A tam inna osoba pytała, gdzie płot kupowaliśmy. Powiem Wam, że to wszystko było zamówione w Castoramie, jest to firma Joniec, no i w tym Jońcu, tam nam w Castoramie po prostu wyliczyli, ile tych paneli ma być, ile tych pustaków ma być, mają specjalny program, obliczyli nam to, no i kupiliśmy ostatecznie w Castoramie, przywieźli nam.
No i wybudowaliśmy to. Znaczy tata wybudował, ja mu pomogłem. W sumie nie pomogłem, trochę mu pomogłem kostkę układać, także cofam te słowa. Dobra, możecie hejtować. trzy, dwa, jeden, start. Tutaj Rob ciekawy komentarz napisał. Pytanie dla stałych oglądaczy tego kanału, czyli nawet nie do mnie, tylko do was. Więc pytanie teraz do was jest. Wytłumaczcie, co jest takiego w tych filmach, że mają taką oglądalność. Sam kiedyś zasubskrybowałem ten kanał, bo liczyłem, że będzie ciekawy content, podróżnictwo widokowe. Okej, czasem pojawiają się ciekawe widoki, miejsca, zdarza się, że coś autor powie ciekawego. Niestety większość to marnej treści gadanie. Czy was interesuje prywatne życie przeciętnej rodziny, że są takie zasięgi? Autor filmuje, jak dzieci biegają po trawie, jedzą, bawią się, czasem porozmawia ze swoją przestraszoną małżonką. No wiesz co, jak to Kasia usłyszysz, to ci da, zobaczysz. Pokaże, jak ojciec zapieprza u niego pod domem i pochwali się sprzętem, który dostał, ewentualnie kupił z dużym rabatem za kasę pośrednio od was. Dla mnie to fenomen polskiego YouTube'a. No taki komentarz dobitny, ale właśnie pytanie do was. Dlaczego wy oglądacie KiKi Świat? Tutaj nie ma właśnie ciekawego kontentu, jest taki zwyczajny, normalny. Co tutaj jest ciekawego, że tak dużo ludzi przychodzi co dwa dni na ten kanał, żeby oglądać moje odcinki, moje filmy z życia. Dajcie znać, co myślicie tak szczerze o tym kanale, dlaczego tu przychodzicie i dlaczego oglądacie, dlaczego subskrybujecie. No i jestem ciekawy. Wiem, że będzie dużo niemiłych komentarzy, ale sam jestem ciekaw. I tutaj, Rob, dowiesz się właśnie dzisiaj z komentarza. A przez to, że mamy odblokowane, to wszyscy mogą poczytać. Dobrze, będę już kończył. Na resztę pytań może odpowiem w innych odcinkach. Pamiętajcie, że na tym odcinku zbieramy na zbiórkę dla Gosi, na jej chore serduszko, więc jeżeli pamiętacie, to kliknijcie w link w opisie, wpłaćcie tą złotówkę, bardzo was proszę. I dokończymy tą, tą zbiórkę i myślę, że, że Gosia będzie szczęśliwa, jej rodzice również. Także trzymajcie się, pomóżmy Gosi i do następnego odcinka. Cześć.
Into the black hole. Sing for my soul.